Już?
No.
Póki mówię, on się nie podłączył, nie zrobił tutaj pomieszczenia sobie, kurwa, na wynajem, to kurwa było wszystko w porządku. Jak się podłączył, tak się zaczął, kurwa, sypać.
Stój. Stój.
Tu?
Kawałeczek się cofnę. Trójnik. I pewnie to jest zablokowane, tak przypuszczam, bo tam zmniejsza się średnica kuchenna pewnie.
No być może, że to jest od umywalki.
A puśćcie pan wodę w umywalce, co?
Umywalka.
Zobaczę tylko, którędy wychodzi. Tędy nie wejdziemy, bo on nam pójdzie, przypuszczam, tam, nie?
Aha.
A tutaj widać, że jest.
Widać jest, no. Zablokowane. No bokiem doszli dotąd. 4 metry.
Przypuszczam.
Tak.
Mhm.
To idzie?
Tak, idzie z lewej.
Tak, idzie z tej. I włókiem na pewno doszli tutaj 4 metry i dalej nie szli.
No spróbuj wejść, czy damy radę tam, bo mi się zdaje, że ona skręci w lewo, nie w prawo, nie?
No, skręcisz tą węższą.
To zakręcić?
Nie, może pan zakręcić.
Nie, nie przeszkadza. Dobra, dobra, już cofnij. Weszła w węższą, czyli dołem nie zrobimy tego.
Czekaj.
Co, do przodu kawałek. Stój. Ja cofnę sam.
Mhm.
Tutaj widać, że ona jest chyba przypchana, nie?
No.
Ona nie chce tam skręcić? Nie.
Nie, nie, idzie tam. No tak idzie, jak jej tam pozwala, nie?
Aha. Aha. Idzie ciąg jest, dobra.
Nie, bo mówię, pralka, wszystko.